Ciekawy. Nie ma nic lepszego w prawie niż studium przypadków, tak zwany. I taki przypadek nam się wydarzył, a mianowicie po pracy w Widzewie Łódź już myślałem, że gorszego przypadku <laughs> nie będzie, jeżeli chodzi o organizację imprezy masowej, a jednak się zdarzyło i zdarzył się dach, i zdarzył się niestety mecz z Pogonią Szczecin, który chciałem przedstawić, bo jest to ciekawy przypadek, można powiedzieć case, który no też służy trochę, już nawet można powiedzieć na szkoleniach, a też popatrzeć na perspektywę nie tylko tą teoretyczno-prawną, ale także praktyczną. Zaczynając od może tytułu wstępu, która jest dosyć ważna. Jaki to był mecz? Chodzi o mecz, który rozegrał się w tamtym roku. Co prawda wygraliśmy go 2-1. Był to mecz z Pogonią Szczecin w czasach, która no, była, można powiedzieć, Polska była strefą przedpowodziową albo powodziową. Organizując mecz, mieliśmy wiedzę w zakresie tym, że powódź jest przy bramach Krakowa. Wisła była wtedy w rekordowych, że tak powiem, centymetrach. No ale niestety się tak zdarzyło, że w międzyczasie mieliśmy właśnie ten mecz z Pogonią. Dlaczego o tym mówię? Bo podchodząc najpierw do teorii, no mamy tą naszą odpowiedzialność karną, cywilną, administracyjną. Możemy oczywiście dywagować, bazując na teorii prawa i tak dalej, czy można je wyróżnić, ale tak w skrócie można powiedzieć, że odpowiedzialność karna znana dobrze, jej się można powiedzieć, że chyba najbardziej boimy, cywilna odszkodowawcza, administracyjna, trochę trudna do wyróżnienia, ale jeżeli chodzi o organizatora imprezy masowej, to można powiedzieć, że jest taka, że w przyszłości nie dostaniemy zezwolenia na przeprowadzenie imprezy masowej. No i sportowa. I teraz pytanie, czy jest odpowiedzialność sportowa związana z prawem sportowym? I powiem pierwszą tezę, uważam, że tak. I zaraz powiem dlaczego. Co się zdarzyło na tym meczu? No, na tym meczu zdarzyło się to. Zalało nam stadion. Naprawdę ja takich opadów deszczu nie widziałem. To są takie zdjęcia przykładowe. To był stadion w okolicy godziny chyba 14:30, o godzinie 17 chyba 30, o dobrze pamiętam, miał się odbyć mecz. My próbowaliśmy ten mecz przełożyć i nie, to znaczy pierwotnie taki był plan. I na nasze nieszczęście albo i szczęście, ale raczej nieszczęście, wymieniono w tygodniu murawę na nową.
I co się okazało, że ta murawa przyjęła taką ilość deszczu, która normalna by nie przyjęła. W sensie ta nowość murawy doprowadziła do tego, że generalnie mecz mógł się odbyć na murawie, ale szkody, jakie mieliśmy na stadionie, no spowodowały, że padł nam tak zwany kompatybilny system elektroniczny. To znaczy nie byliśmy w stanie uruchomić tak zwanych kołowrotków i identyfikować osób, które wchodzą na teren imprezy masowej, przez to, że woda dostała się też do serwerowni. Mieliśmy tam niewielkie straty, może niewielkie, mieliśmy straty w pomieszczeniach. Generalnie powstał, zaraz Państwu pokażę taki raport, ale przed tym oczywiście, jak ja to mówię, nastąpił przedsąd dziennikarzy, gdzie przyjęto, że tak powiem, skargę kasacyjną dosyć szybko, że tak powiem, przeanalizowano, wydano wyrok i tak dalej, nie znając trochę jakby tego, co do końca się wydarzyło. A to jest powiązane dosyć mocno też z kwestią teoretyczno-prawną. Ale do czego zmierzam? Chodzi o to, że powstał taki raport, który został też przeze mnie stworzony. On powstał, był sześciostronicowy, to jest jakby pierwsza ze stron, w której wykazywaliśmy, co się w tym dniu wydarzyło i na przykład o godzinie 13:20 wzywaliśmy straż pożarną, której nie mogliśmy wezwać aż do godziny 17:15, ponieważ była ona w wałach i zabezpieczała inne budynki użyteczności publicznej. No ale ja jakby o godzinie 13:15 no nie byłem w stanie spełnić wymogów z ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych i zaraz do tego się odniosę. Już nie mówię o tym, że nie mogliśmy się skomunikować z miastem, znaczy skontaktować. Generalnie po zalaniu serwerowni ratowaliśmy to, co się da, w sensie też nazwijmy to materialnym. No i czekał nas mecz. I mecz, ciekawostka jest taka, że jeżeli chodzi o mecz Wieczystej, który miał być o godzinie chyba 13:30, został przełożony. Mecz w Sosnowcu, który chyba miał być o godzinie też 13, jakoś tak, został przełożony. I ten delegat, który był na meczu w Sosnowcu, był też u nas. W związku z czym jak przyjechaliśmy, powiedzieliśmy, że jednak meczu nie będzie, ale potem się tak dużo wydarzyło i tu jest aspekt ciekawy dla socjologów, związany też z pieniędzmi dotyczącymi transmisji, że jednak odpowiedź o godzinie 15:30 albo 16 była taka, że gramy.
Dla mnie, ja byłem przerażony ze względu na to, że powiedziałem wprost, ja nie jestem w stanie Państwu powiedzieć, czy wszystkie pomieszczenia i tak dalej na stadionie są całe. Nie mam kompatybilnego systemu elektronicznego. Jest mi znana treść artykułu 58 ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych. Nie jestem w stanie przeprowadzić imprezy masowej zgodnie z decyzją. Na co stwierdzono, że to jest mój problem. Jak to w piłce nożnej bywa, no to, że tak powiem, jedna z moich najtrudniejszych decyzji. W związku z czym miałem do wyboru teraz. Albo otwieram i przymykam oko na regulacje prawne z ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych, albo po prostu zamykam stadion. Łącznie z tym, że mówię, dobrze, nie narażę się generalnie na odpowiedzialność karną, nie wpuszczę ludzi na stadion, bo też nie wiem, w jakim on jest stanie technicznym. No i decyzja po konsultacji, takiej mamy grupę kryzysową, była, że ludzie nie wchodzą na stadion. Skończyło się w tym, że było wtargnięcie na teren imprezy masowej. Ja jeszcze stałem przed jedną bardzo trudną decyzją, którą trzeba zaznaczyć, a mianowicie czy wycofuję ochronę, czy też nie wycofuję. Zostawiliśmy tam chyba 5 tych, a decyzja była, no i tutaj mogę powiedzieć, na ukaranie klubu, ale też do zastanowienia. Dlaczego? Bo gdybym zostawił ochronę w liczbie meczu podwyższonego ryzyka 300 osób w jednym sektorze, a widziałem, co się dzieje pod jednym z sektorów, no to byłaby tak zwana bitwa pod Grunwaldem. Ja nie miałem co do tego najmniejszych wątpliwości. Więc dlaczego, zaraz dojdę jakby do sedna tego wszystkiego. Patrząc na przepisy ustawy, zaraz do tego się odniosę i też do autonomii prawa sportowego, mogę powiedzieć wprost, że przepisy ustawy, ale też można powiedzieć szeroko pojętego prawa sportowego tutaj nie do końca zadziałały. Dlaczego? Bo tu jest, żeby ujawniać, raczej nie ujawnić wszystkich tajemnic, bo też nie wypada i nie można robić takich rzeczy. To był raport delegata, pierwsze zdanie, które było w raporcie delegata, te, które dostaliśmy z meczu. Delegat stwierdził, że generalnie sobie ze wszystkim poradziliśmy. Potem jednak w takim raporcie szczegółowym, który przychodzi do klubu, były kolejne zdania, które jednak stwierdził, że były błędy organizatora imprezy masowej. Czym to się skończyło? I tutaj już trochę przejdę do sedna, też tego aspektu teoretyczno-prawnego. No, otrzymaliśmy karę w sensie 50 tysięcy, 100 tysięcy w zawieszeniu.
Od Komisji Ligi. Czy mogę mieć pretensje, albo czy się z nią zgadzam? Nie zgadzam się, ale czy ją rozumiem? Tak, rozumiem. A dlaczego? Bo mam wiedzę teoretyczną, prawną i prawda jest taka, że Komisja Ligi, czy też organy dyscyplinarne, ja nie jestem karnistą, tylko zajmuję się prawem cywilnym, to powiem, że orzekałem na zasadzie odpowiedzialności absolutnej. No nie wiem, co byś musiał zrobić, żeby tej kary nie dostać. Na podstawie, można powiedzieć, przepisów wewnętrznych. Druga sprawa. Jak podał portal 1, za ten mecz no nikt nie został ukarany. To znaczy organy, które, to znaczy były zgłoszenia o popełnieniu przestępstwa, ale organy prowadzące w tym zakresie, bo to śledztwo, dobrze pamiętam, stwierdziły, że nie zachodzą jakiekolwiek przesłanki do wszczynania nawet postępowania in rem, tak? Nie in personam, tylko in rem. No i teraz dochodzi do sytuacji takiej, że dostajemy karę na podstawie przepisów, można powiedzieć, prawa sportowego. Myślimy o tym, czy to lex sportiva, nie będę tutaj wchodził w definicję, bo można było o tym dosyć długo dyskutować. Z przepisów prawa powszechnego, jeżeli oczywiście powiemy, że to nie jest jakiś aspekt prawa sportowego albo część prawa sportowego, tej kary nie ma. Przed jakim wyborem staje organizator imprezy masowej, w którym załóżmy spełniamy kryteria z przepisów prawa sportowego, ale nie spełniamy kryteriów i nawet nie ma tutaj winy, no bo przecież w odpowiedzialności karnej tutaj szukamy winy, no nie w odpowiedzialności cywilnoprawnej tylko należytej staranności, tylko szukamy tutaj winy. No tej winy nie ma, no po prostu przez opady atmosferyczne i tak dalej, nie, stadion, żaden rozsądny, że tak powiem, podmiot nie byłby w stanie przygotować stadionu na mecz piłki nożnej, na imprezę masową. Druga rzecz, jak popatrzymy, już abstrahuję od tego, że błąd ustawodawcy literalnie jest tutaj, że kto organizuje, no nie, że kto przeprowadza, tylko kto organizuje, czyli nawet składa dokumenty, tak naprawdę powiedziawszy. W decyzji, którą mamy od podmiotu wydającego, czyli prezydenta miasta, jest wprost napisane, organizator zobowiązany jest do przestrzegania zapisów ustawy. A w artykule 6 ustawy jest zapisane, że organizator zapewnia spełnienie wymogów określonych w szczególności, czyli wszystkich, jakich sobie tylko chcemy. I prawda była taka, że w momencie, w którym podejmowaliśmy decyzję na tym meczu, wybieraliśmy między odpowiedzialnością karną zarządu a walkowerem, bo nie było innego rozwiązania, żeby jakichś przepisów nie naruszać. Ewidentnie w moim odczuciu, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ze względu też na długie można dyskusje doktrynalne, czy można mówić o pewnej sprzeczności przepisów, czy przepisy prawa sportowego albo tak naprawdę lex sportiva mają tu charakter uzupełniający, no tak nie do końca można wyczuć nawet tą relację, ale do tego zaraz się odniosę.
Artykuł 13, tak jak mówiłem, bo my mieliśmy problem z tymi kompatybilnymi systemami elektronicznymi. I tutaj nie popełniłem błędu, ponieważ ostatnio słuchałem wywiadu mojego konkurenta, prezesa drugiego klubu z drugiej strony Błoń, który powiedział, że bieganiem po dachu musiałby się zająć prokurator, a szczególnie prezesem Dróżdżem. I tak sobie pomyślałem, że gdybym nawet wpuścił tych ludzi przez te wejścia ewakuacyjne, nie sprawdzał, nie kontrolował tego wszystkiego, to ponoszę odpowiedzialność karną. A karę z komisji ligi, z którą rozumiem i tak jak powiedziałem, z praktyki, z którą przyjmuję, no bo dostaję za to, że między innymi naruszyłem przepisy dotyczące sprawdzania osób, legitymowania osób. Czyli z jednej strony dostaję karę na gruncie prawa wewnętrznego, że nie legitymuję osób, z drugiej strony mówię, nie wpuszczam ludzi i tym samym kary unikam. Czy zarząd. Jak zmierzając trochę do końca, bo wiem, że to jest dosyć ciekawy temat i tak jak powiedziałem, taki studium przypadków. Czy można mówić o konflikcie prawa sportowego i prawa powszechnego? Czy można mówić w ogóle o uzupełnianiu się tych dwóch dziedzin? Albo trzeba postawić jeszcze trudniejsze pytanie, czy prawo imprez masowych, bo można tak już mówić o pewnym systemie, jest częścią prawa sportowego. Po drugie, czy organizator imprezy masowej ma dostarczać, i to jest związane z tą turbokomercjalizacją sportu, przede wszystkim rozrywki, czy też zdrowia. Bo nawet jak popatrzymy z opinią biegłego, którą klub uzyskał, który obsługuje u nas pewne rzeczy, on napisał tak, że uznałem, że dalsza eksploatacja instalacji może doprowadzić do porażenia prądem osoby, która znajdowałaby się w pobliżu wyżej wymienionego miejsca. Mając na uwadze, że życie ludzkie jest najważniejszą wartością, pozwoliłem sobie na odłączenie zasilania całej rozdzielnicy RP, która to zapewnia zasilanie wschodniej części bandy. No i teraz powstaje pytanie, czy załóżmy już niezależnie, czy prezes zarządu Mateusz Dróżdż, czy ktoś jest na miejscu organizatora imprezy masowej, może podjąć inne decyzje w zakresie przeprowadzenia imprezy masowej, czy tylko jedną racjonalną decyzją jest to, żeby tą imprezę masową odwołać. Bo teraz załóżmy też sytuacja jest taka, że prezydent miasta Krakowa wpisuje udział Straży Pożarnej jako ten oblig Straży pożarnej nie ma, bo no wszyscy są zajęci, że tak powiem. No i co teraz ja mam zrobić? W sensie, w jaki sposób mam działać? No i tutaj ja też w swojej monografii ostatniej wpisywałem, że organizator imprezy masowej powinien, odpowiedzialność cywilnoprawna, tak naprawdę deliktowa za własne czyny, powinna być oceniana na podstawie kryterium ostrożnego organizatora imprezy masowej. I wnioski, jakie są, które można przedstawiać jeszcze przy pewnej problematyce. Czy problem jest szerszy? No jest, bo w Krakowie jestem, to już jest moje trzeci klub. Kraków jest jedynym miastem, który nie pozwala na wyłączenie z zakresu imprezy masowej tak zwanej strefy VIP. Czyli de facto nie powinniśmy podawać alkoholu podczas meczu. Ja byłem w Krakowie i rozmawiałem i mówiłem, że praktyka jest taka, i zajrzę do komentarza mojego, czy też doktora Konkola, że no, obudzi to wątpliwości jako takie, ale dopuszcza się generalnie możliwość wyłączenia z zakresu imprezy masowej. Powiedziano, że nie. Na co ja powiedziałem, to w takim razie moi goście na strefie VIP będą jeść rękoma, bo nóż niebezpieczny przedmiot, nie można go mieć na terenie imprezy masowej. W związku z czym znowu jestem w trzecim miejscu i trzecie jest inna praktyka organu administracyjnego. Mecz podwyższonego ryzyka. Znowu jestem w trzecim klubie, trzeci raz jest inne pojmowanie, czy też inna definicja meczu podwyższonego ryzyka. I to jest ciekawostka. Graliśmy teraz znowu z tą nieszczęsną Pogonią Szczecin <laughs> i znowu, ale nas bardzo mocno pokonali 5-2 i byli lepsi. No do pewnego momentu, do momentu przerwania meczu przez kibiców. I teraz znowu, zadziwiony trochę działaniem, już tam nieważne kogo, zapytałem, raczej dowiedziałem się ze środków masowego przekazu, że mecz nie miał charakteru meczu podwyższonego ryzyka. A powinien mieć z trzema albo czterema wykrzyknikami, bo to też dla socjologów jest coraz ciekawsza rzecz, a mianowicie coraz częściej na stadionach już generalnie nie ma problemu. To naprawdę stadiony stały się bezpieczne, ale duże zagrożenie jest w momencie, kiedy na przykład kibice z Europy przyjeżdżają i na przykład kibice Ajaxu złapią się z kibicami Feyenoordu na stadionie w Krakowie. To są naprawdę dosyć ciekawe przeżycia, które nie wiem dlaczego z otwartością i tym hasłem internacjonalizacji sportu może są złączone, ale naprawdę ten mecz podwyższonego ryzyka powinien taki status być tego meczu. Co się okazało, że w Szczecinie nie ma meczów podwyższonego ryzyka, każdy mecz jest zwykły. I teraz ja wracam do Krakowa, jest 18 meczów, z czego ja mam 14 podwyższonego ryzyka.
Więc o co tutaj chodzi? <laughs> Bo tutaj zadaję sobie pytanie. No przecież przepis jest ten sam. Jest przepis ten sam. No i bazując na tym przypadku meczu z Pogonią Szczecin, który był u nas, nie mam wątpliwości, że istnieje lex sportiva. W sensie ja w swojej monografii, podając definicję, stwierdziłem, że to nie jest do końca, że trzeba odróżniać lex sportiva, mimo tej literalnej nazwy, od prawa sportowego, że to jest system cały jakby prawa sportowego. No, trudno znaleźć w tych różnych definicjach jakby jednolitą definicję, którą można używać, ale powiem tak, że jeżeli mam pojmować lex sportiva jako coś niezależnego nawet od prawa powszechnego, to tutaj jest dobry przykład, że jest komisja dyscyplinarna, już nie mówię o charakterze tej sankcji i tak dalej, czy tam stosujemy przepisy karno-prawne, to co dzisiaj rozmawialiśmy, czy cywilno-prawne, administracyjne, już nieważne. To jest coś takiego, co jest wyłączone spoza zakresu prawa powszechnego. Nawet no to jest proste, no, że jest wyłączone nawet z orzekania, no bo popatrzmy, że w tym prawie sportowym no to mamy arbitraż tak naprawdę obowiązkowy, czyli sprzeczny trochę z samą istotą arbitrażu. Dzisiaj rozmawialiśmy też o tym na pierwszej części, no też jako sędzia, arbiter, przepraszam, w piłkarskim sądzie polubownym mogę powiedzieć, że raz wydałem wyrok na zasadach słuszności, nie używając prawa. W całości na zasadach słuszności, bo uznałem, że reguły prawa sportowego same w sobie, czy też lex sportiva są sprzeczne pomiędzy sobą. To znaczy chodziło właśnie o rozwiązanie umowy z klubem przez zawodnika, że klub rozwiązał w przypadku spadku. Imprezy masowe, bazując na tym, że tutaj postępowanie umorzone, tutaj zakończone decyzją, którą przyjmuję, no bo tak jak powiedziałem, orzekamy tak naprawdę na zasadzie absolutnej, odpowiedzialności absolutnej, no i jest częścią prawa sportowego. No bo też dziwna może teza i wniosek, że ustawa o bezpieczeństwie imprez masowych to w 90 przypadkach przepisy prawa publicznego. Nie ma tam autonomii prawa sportowego, ale co się dzieje mimo treści takich przepisów, tak? Zmierzamy dokąd? Do ukarania przez organ prywatny de facto. No i bardzo zły wniosek, ale który mi się nasunął. Przepisy ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych, mówię to przez 10 lat, same w sobie stanowią już niebezpieczeństwo. I to jest najlepszy przykład tego, mecz z Pogonią Szczecin, gdzie ja miałem 2 minuty na podjęcie decyzji tak naprawdę. Czy zgadzam się na moją ewentualną odpowiedzialność karną, czy też, jak to Amerykanie, brzydko powiem, nauczyli mnie, jak studiowałem w Stanach, że złota zasada prawników amerykańskich, żeby cover your, nie powiem co, Czy podejmuję decyzję, żeby jednak tym prezesem Cracovii dłużej zostać. <laughs> I tak doszliśmy do pewnego wniosku, że nawet już abstrahując od tej odpowiedzialności, no nie ma przepisów, które by pozwoliły na to, i to jest jakby moja część i zdanie ostatnie, które skierowałem też do Komisji Ligi, w którym wprost stwierdziłem i mówiłem, że brak weryfikacji systemów czy innych zabezpieczeń, ale przy tej murawie, która przyjęła tę trawę, powodowało pewien brak rozwiązań systemowych. No jak ja to mniej więcej widzę? Widzę to w ten sposób, że idę do delegata i mówię: dzisiaj nie gram, bo nie jestem w stanie spełnić przepisów ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych. Jeżeli załóżmy komisja ligi lub inny organ uzna, że to było bezpodstawne i tak dalej, to walkover i koniec. I moim zdaniem tak to powinno być. Na pewno nie może być sytuacji, w której półtora godziny czy 2 godziny przed meczem zapada decyzja o tym, że jednak gramy. Bo to jest niebezpieczeństwo dla ludzi, którzy się znajdowali też przy stadionie. Bo wtargnięcie osób na teren imprezy masowej to jedno, ale też my nie byliśmy w stanie określić, co na tym stadionie się znajduje. Kończąc, bo wiem, że już przedłużyłem, taki wniosek na koniec. Bardzo ciekawy przykład prawa w praktyce, można powiedzieć. Nie wiem i nie potrafię do końca odpowiedzieć, czym jest to lex sportiva. Czy to jest law in action w chwili obecnej, czy to jest coś na wzór lex mercatoria, pewnych zasad i tak dalej, które mamy stosować, czy to jest może soft law, który możesz, ale z drugiej strony musisz stosować. I tak naprawdę patrząc na ten przykład nawet meczu z Pogonią, tak podsumowując, uważam, że jest coś takiego jak prawo sportowe, co się rządzi swoimi prawami. Możemy teraz dyskutować, czy prawo sportowe a lex sportiva to jest to samo, jaka jest definicja. Uważam, że imprezy masowe, co też w swojej monografii podkreślałem, są częścią prawa sportowego, mimo że są naprawdę odmienne, chociażby te normy prawne, które są publicznoprawne w dużej mierze. No i trzecia rzecz, która jest bardzo istotna, to jest prawo dla ekspertów, a nie teoretyków. Dlaczego? Ano dlatego, że wszystko wychodzi w praniu. To, co dzisiaj było powiedziane, co to też mówił pan dziekan, tak, że tak naprawdę nic nie zmieniliśmy, a i tak ta interpretacja przepisów jest inna. Inna zasada odpowiedzialności za to, że mecz przeprowadziłeś, a inna zasada odpowiedzialności na gruncie innych przepisów. Fajny temat, szkoda, że nam się on przydarzył, bo wejście przy dachu jest prostsze. <laughs> W sensie na dach jest proste, związane z konstrukcją i z tym, że siłowo na niego weszli. A tutaj jest ciekawy temat, który jest do analizy, czy Merytorycznie można powiedzieć, nie można było podjąć dobrej decyzji. Było albo ta, albo ta. A dlaczego? Bo tak, a nie inaczej są przepisy skonstruowane. Dziękuję.
Dziękuję.